Cześć, witajcie drodzy widzowie w kolejnej gierce, którą są Pieniężni Złodzieje dwójka. Gramy w to, ponieważ Sylwia grała w to w dzieciństwie, więc gramy sobie z Sysią w to. Nie wiem, jeszcze nie mam pojęcia, jak się to gra. Czy to w ogóle jest na dwie osoby?
My brother and I have already escaped from a prison once.
Na pewno.
No to tak.
We started living regular lives, but received a letter from our father.
Uwolnili się z więzienia, dostali list
He was asking for help.
od taty z jakimś planem.
How could we say no? Time to visit the prison again.
Nie wiadomo czego, pewnie gdzieś włamania.
Oni mają uratować tatę z więzienia. Chyba coś w tym stylu.
Dobra, no i jest nas niby dwójka, o no, pięknie, pięknie się gra. Jeszcze to muszę znowu ustawić jakoś ładnie. Nie wiem, jak to wy będziecie widzieć. No i jak się w to gra? Tak to mi nie wszystko. A może teraz? Tak, teraz. Jestem chudym, grubasie.
No nie, nie chcę być nim.
Proszę, nawet ci otworzyłem przejście, teraz ty mi otwórz.
No ja przynajmniej będzie wiem, co robić w tej grze.
Zarabiam pieniążki. Nie mam pojęcia, o co chodzi w tej grze, ale wygląda jak ogień i woda.
<laughs> Coś podobnego.
Dajcie znać, jak graliście w tą grę. W dzieciństwie ja nie grałem. Zresztą jak po mnie widać. Nie wiem, czy się da jakoś inaczej dać play niż tylko myszką, więc damy myszką. Sylwia oczywiście będzie trochę ciszej słychać, no bo ciszej mówi. A mogę na ciebie wskoczyć?
No, możesz.
Aha.
Możesz pewnie chodzić sobie.
Przynajmniej będzie nam ta gra jakoś szła. Dobra, bo tu widocznie musisz przejść. Ja idę po woreczek z pieniędzmi chyba. O, tu jeszcze mamy jakieś bronie. A jeszcze po ten woreczek muszę też ja iść, bo ty się nie dostaniesz. I zestrzelą mnie normalnie. Strzelają do mnie, ratuj mnie.
Jak? A, dobra.
No i widzisz? I nie uratowałaś mnie. Zabili mnie. Ty jesteś właśnie poobijany.
A ty nie?
Nie, nie.
No, ciekawe.
Widziałeś, że był poobijany? Dawaj tutaj nad woreczkiem. Takie dość proste te levele się na razie wydają.
Na początku ją są łatwe.
Proszę. Woreczek. Woreczek. Znowu bym wpadł w ten sam pocisk.
Patrz tu, nie widzisz rysunku?
Ty niby masz o mnie skakać? Tylko nie musisz pochylić, bo wyżej nie skoczysz. No, wyszedłem ci na głowę.
No.
I pełno pieniążków. No i co, będzie tak zawsze? Anuluj, nie chcę z dźwiękiem żadnej reklamy. Bo już mnie wkurzają te reklamy, o, nawet nie można teraz grać.
Co to za laser?
Ciekawe, czy to się dobrze nagrywa.
Aha.
Dość dobrze. Wybaczcie, że w ogóle jest tak po boku. Po boku są obcięte, no ale jak widzicie, to jest i tak gra w kwadracie. Dobra, na pewno nie można wejść w ten laser.
Znaczy...
Czy ja mogę... Co?
Ty możesz, a ja nie mogę, czy... No, ty możesz. Przebiec.
Nie mogę stanąć na nim, ale możesz przy niego przebiec.
Mhm. No dobra, no to już wiemy na przyszłość. A ty nie możesz nic. Czekać. Tak grzecznie pozwolę przejść.
Już.
Ale nie wiem gdzie. A, tutaj jak włączę, to zablokuję laser, więc idź do wyjścia.
Już mogę?
Musisz. Dobra, myślałem.
Chyba <laughs> mam dużo do zrobienia, nie?
No, strasznie ta gra jest skomplikowana i w ogóle.
<laughs> Najlepsze będę miała za krzesłami.
Patrz, nie mogę tego zrobić, bo mnie odpycha.
Mogę ci rzucić te krzesło już?
Ale ty wiesz, że ty miałaś chyba ten... Nie miałaś go czasem na niego stanąć i skoczyć?
Nie, ja nie mam rzucać krzesła.
A, no tak.
Bo rysunka ma na co mam zrobić.
No tak. Dobra, przejdź sobie. Mamy dobrą akurat, mamy, że ja jestem chudym, bo ja umiem lepiej skakać i tak dalej.
<laughs> W sumie raz.
No ale może byś mi otworzyła drzwi.
No już, no.
O, nie zdobyliśmy jednego woreczka chyba. No trudno.
Jeszcze kilka ci mogę.
Wow, dobra, no to rzuć na przyciski, a nie mi. Wyjątkowo musisz rzucać na przyciski. Mhm. Teraz w drugą stronę.
Gdzie? Tam.
No. Chodź do mnie. Woreczek.
Potem można.
Nie można. Trzeba od razu. Nie wiem, czy ci otworzę.
Otworzysz mi?
Nie wiem, chyba nie. Idę sam.
Już kuźwa.
Czemu ty przeklinasz? Tak rzuć go na wizji.
Nie przestań.
Dobra, no to lećmy na następny level. Znowu reklama.
Bandyta.
Widzę. A, znowu nie możemy się ruszać, bo znowu była reklama. Pieniążka trzeba wziąć. Dawaj, rzuć na niego skrzynkę.
Nie żyję.
No, zabiłaś człowieka.
<laughs> Zamknąć.
No i zabiłaś człowieka, więc jesteś zamknięta teraz, no.
Cicho. Wypuść mnie.
Dawaj windę.
A ja
Pa, pa.
jestem żyłam, uciekła mi.
No, bo nie pomyślałaś. No nie, nie zdążyłaś. I jeszcze musisz tam pieniążka zdobyć.
Teraz szybko wskakuj. Mnie będzie pchać, ja też się mogę popchnąć. I cię przeskoczyć mogę jeszcze. Ty, czy dasz coś z tym zrobić? Nie dasz. Miałem nadzieję, że się będzie może dało. Next level. Więcej laserów, więcej bandytów. Ok. No, może muszę skakać.
Co się stało?
Lasery mnie zabiły. Dawaj, bo nie spodziewałem się tego. No i zacznij. Jeszcze raz.
Nie masz nic tam, żeby coś mógł zrobić?
Nie. Muszę skakać tu chyba, wiesz? Ty, ja w ogóle zbagowałem grę przez chwilę. Widziałeś to?
Nie.
Na nagraniu będzie. O, patrz. Nie musiałem czekać chyba, że mi otworzysz. Nie otwieraj mi. <laughs> No nie wiem, no przeskoczyłem sobie.
Ale jak?
Okej, zablokowałem lasery, tylko co mi to daje? Ty musiałaś tu może dojść. Dobra, odblokuj tutaj te drzwi.
A, bo ja mogę tu wejść. Ja mogę wejść.
Zabił mnie.
No czekaj, ja tam idę.
Gdzie chcesz iść?
No, do tego złodziejaszka.
No to idź.
Nie ma mnie.
<laughs>
<laughs> No idziesz, no.
On tu będzie stał chyba teraz. O.
No chodź tu pilnuj.
Ale głupie. I przeszliśmy level 7. To lećmy z następnym. Co my tu mamy? Coś muszę tu zrobić. Otworzyć przejście. Znowu mnie to popycha. Tak gówno.
Ja tam nie wejdę, bo nie wejdę.
No to
Się boję tam. <laughs> Dobra, to ja tu skoczę. Co ja mam z tą piłką zrobić?
czemu mnie o to pytasz? Może mi tutaj rzucić. Co dalej z nią? Ja ją muszę wepchnąć tam do dziurki, bo ten niebieski, no to nie ma tu po co on być.
Nie wiem.
To może zostawić zamknięte? Nie. Otwarte. Okej, tutaj mam otwarte. Lecimy po worek pełen pieniędzy. A? Tylko jednego worka tam sprytnie ukryli, żeby go nikt nie zauważył chyba.
No bo mnie windą się czas.
To bądź woreczek, no właśnie. Ile można na ciebie czekać? To tak długo.
No ja na ciebie cały czas czekam, no.
Do 10 chyba zagramy rundy, może tak myślę. I zaraz będziemy nagrywać kolejną inną gierkę. Nie mam pojęcia, kto to jest.
Uważaj, bo cię zje.
Co to zamkłem go? <laughs> Frajer.
<laughs>
Dobra. Teraz pytanie, gdzie ja muszę iść? O, patrz, jak balansuję na krawędzi.
Musisz mnie wypuścić. Na tym czerwonym przycisku gdzieś stanąć.
Tylko ty nie stawaj na tamtym, uwolniłaś mi go. No leć.
Się boisz?
Się bałaś wskoczyć wcześniej, przypomnę. Dawaj mnie tutaj.
I co ja mam zrobić?
Stanąć mi na krawędzi. No.
No dobra. Nie, ja to... A Mimi, <laughs> to ja przywiezie.
Nie muszę mieć ciebie, nie opłacasz się.
Się wycwanił normalnie.
Ajajaj, znowu ta reklama głupia. Czekaj, bo teraz znowu poruszyłaś mi stroną całą. Czemu to się odbija? Jeszcze w lustrzanym odbiciu się rusza. Jest git? Nie jest git. Tak będzie git? Tak będzie git. Okej. A, no i znowu.
Mogę?
Nie, teraz dopiero. Brawo, zdobyłaś pieniążki. A, ja tam muszę iść znowu i tak, więc mi tam otwórz. Dobra, nie, otwórz go. Otwórz go!
<laughs> No dobrze, no.
Ajajaj. Dobra, mniejsza. Nie, no nie mniejsza, bo on tutaj nie może być. Nic mnie nie chce słuchać. Zamknij! No, teraz możesz.
Otwórz!
Nie wiem, czemu ci muszę mówić wszystko, jak robić. To ty grałeś w tą grę, nie ja.
No złaś.
No i tak śmiesznie wyglądała, jak miał ją na głowie. Level complete. I 10., ostatni, który robimy. Dobra, nie, nawet nie musisz mi się przesuwać, bo może ci przerosnąć. Ale nie mamy pieniądze.
Ja się szkuźmy, musiałeś.
To nie ja.
No ja idę do wyjścia, ty sobie rób co chcesz.
No nie jestem chyba w stanie.
No nie mogę się ruszyć.
Czemu?
<laughs> No nie mogę. O, mogę. Już nie mogę.
A, można R-ką, o, fajnie. Dobra, tamten idę po tamte pieniążki.
Ja tu czekam.
No i zaczekaj.
No,
Zajebiste jesteś, wiesz?
no tak jak ty.
Ja przez przypadek, bo nie wiedziałem, a ty już celowo.
O. O.
Jeszcze nie możemy się ruszać. Widzisz, jak narobiłaś? I znowu muszę ustawić. Na ostatnią rundę. I takie jaja odwalasz.
Ja. Nie szczypiać. Nie można tak.
Można. Nawet trzeba. Pizza nam się skończyła robić. Tylko trzeba dokończyć ten level głupi.
To idź szybciej.
Dobra, nie zdobywamy pieniążka. Pieniążkiem. Ja już będę czekał tu gdzieś na windę chyba, wiesz?
Wow.
Żebyś mnie czasem nie zostawiła tutaj. No. No to nic, drodzy widzowie. Dzięki wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do zobaczenia następnym razem. Cześć!
Hejka.